Nazywam się Karolina Grabowska-Kenar, jestem filologiem i metodykiem w zakresie nauczania języka angielskiego, właścicielką Open Mind Educational Group. W zakres firmy wchodzi szkoła językowa Open Mind oraz IQ Academy. W ramach pracy szkoły językowej oferujemy kursy języka angielskiego dla właściwie wszystkich grup wiekowych. Jest to cecha, która wyróżnia nas na tle konkurencji. Trafiające do nas dziecko w wieku przedszkolnym może uczyć się aż do samej matury, chyba że życzy sobie kontynuować naukę również w dorosłym życiu. Od tego roku działamy stacjonarnie w naszej szkole przy Placu Niepodległości 1, to jest Nowy Konin, w sąsiedztwie Konińskiego Domu Kultury. I nowością w naszej ofercie jest Akademia Lippy and Messy, czyli muzyka i angielski dla maluszków. W ramach Akademii prowadzimy zajęcia dla dzieci od 3. roku życia. Współpracujemy z wieloma szkołami podstawowymi na terenie Konina i okolic już od 10 lat, oferując dodatkowe zajęcia pozalekcyjne z języka angielskiego. Można nas znaleźć w trójce, w ósemce, w dziewiątce, w dwunastce, w piętnastce. Współpracujemy również z przedszkolami konińskimi. Uczymy dzieci w Plastusiu, w Pętliczku, w Kubusiu Puchatku, w Misiowej Krainie, także w Rychwale, w Kucharach Kościelnych, w Kazimierzu oraz w Cukrowni. Ta mnogość punktów przedszkolnych, placówek oświatowych świadczy o naszym profesjonalizmie i o tym, że dyrekcje ufają nam i kontynuują współpracę już od wielu lat. Wspomniałam również o IQ Academy. To także nowość w naszej ofercie. W ramach IQ Academy proponujemy dzieciom zajęcia rozwijające ich inteligencję i pamięć. Proponujemy kursy, które kształtują umiejętność szybkiego czytania, zapamiętywania, pozwalają pracować nad koncentracją i gwarantują duże sukcesy w nauce, efektywną pracę umysłową.